Siemanko moi drodzy!
Serwusik.
Witamy Was w odcinku Perełek po przerwie, bo w zeszłym tygodniu robiliśmy live'ika. I był to całkiem udany live'ik. Myślę, że w przyszłym tygodniu ze sporym prawdopodobieństwem zorganizujemy kolejnego live'a, więc wpadajcie. Zbieramy tam donaty na szczytny cel, czyli na perełkę. A z ogłoszeń duszpasterskich jeszcze w dzisiejszym odcinku osoba, która podeśle nam najlepszą perełkę, zgarnie koszulkę W W I T ze sklepu W W I T Wear. Absolutnie za darmo, tylko za podesłanie tej perełki, którą za chwilę mam nadzieję, że wynajdziemy na naszej grupie Garage Wheel with It.
Ale jesteś przekonujący. Za darmo.
O to chodzi, o to chodzi, marketing, lecimy. Sebastian, kurczę, bardzo się angażuje, kurczę. To już nie wiem, czy mówiliśmy o tym do kamery, czy między sobą gadaliśmy, że powinniśmy chyba też doceniać osoby, które się ponad przecię-, przeciętnie angażują na naszej grupie i Sebastian jest zdecydowanie jedną z tych osób, bo zawsze, praktycznie zawsze przesyła z dwadzieścia i to takich naprawdę fajnych propozycji.
No, no. Topowych perełek, jakby to można nazwać.
Co tu widzimy?
Hmm.
Lambodorsy z przodu, z tyłu mamy, no, no niestety normalne.
Normalnie.
Podwójne okrągłe lampy, ale z bedlookiem. Zderzaczek, elegancko, wszystko się tutaj jak najbardziej zgadza. Dwa kolory.
No jak na początek to fajnie.
Jak najbardziej, jak najbardziej.
Bardzo fajnie. Mamy już odhaczoną taką perełkę.
W środku tak nie do końca posprzątane.
No jakaś niemiecka gotycka czcionka.
Bardzo ładne lampy do tego.
A.
Wydeszek też taki odpowiedni, jak najbardziej.
Nie za mały.
I jeszcze jeden dziewięć diesel.
Fajnie. No za tysiąc euro?
Czego, czego chcieć więcej od perełeczki? Piękna rzecz. I znowu od Sebastiana.
Tu będzie seria Lambodorsów coś czuję. I pa jaka cena?
Bardzo podobna i ten sam silnik, ale jednak większe auto, bo Leon jest większy niż Polo.
Mhm. No.
Tutaj mamy co najmniej trzy kolory na karoserii. Niebieski, biały i czarny.
Fajnie, fajny spoiler.
A tutaj jeszcze wzory graficzne, naklejki.
O.
Takie... Były kiedyś takie gwiazdki fluorescencyjne, co się przyklejało.
No, na ścianę.
To, to, to tak trochę wygląda, jakby to mogło być takie świecące w ciemnościach.
Ale, ale coś tu widzę, że we wnętrzu już chyba jest zrobione.
Tak.
Te boczki.
Skóra żyrafy?
<laughs> Tak to można nazwać.
Ło!
Oj, oj, oj. A się żyrafa wdarła.
Ale kogoś, ko-, kogoś brzuch bolał chyba, że akurat tak na środku siedziska są takie dziury. No elegancko, no, no.
Petarda.
Super.
Fajnie, lecimy na pełnej.
Dobrze zaczynamy, dobrze zaczynamy. Podoba mi się.
<laughs> pięćset P S.
pięćset postscriptum.
Mhm.
Kurde.
Ale to są szalone te Lambo Doorsy, są takie bardzo odchylające się na bok.
Nie, no to, bo to są takie bardziej Koenigsegg Doorsy.
Bardziej bym powiedział McLarenówki.
McLaren Doorsy? No właśnie, czemu to jest zawsze Lambo Doorsy?
McLaren Doorsy.
Skoro Koenigsegg, McLareny i tak dalej też mają podobny system.
No.
Auto widzę, że nie jedną metamorfozę przeszło. No, szara forma zdecydowanie przyjaźniejsza.
O.
Wygląda jak jakiś custom.
No.
Moc jest imponująca.
Oryginalnie miało sto jeden.
No to pięciokrotny przeskok, myślę, że
Ja patrz, jak tu porozpisywane w latach, co się działo w dwa tysiące ósmym, dwa tysiące jedenastym, piętnastym.
no. To jak jest przez tyle czasu w rękach jednego właściciela i po każdym roku jest podsumowanie mniej więcej kosztów.
No ile ktoś wydał pieniędzy.
Także
Kurde, no ten opis to petarda.
no, fajny. Szkoda, że nie ma ceny. Ciekaw jestem, ile ktoś by sobie za takiego życzył. A pewnie
Jeśli, jeśli chcę podsumować wszystkie te koszty i to odzyskać, to powodzenia.
odzyskać? No, chyba wszyscy wiemy, jak to bywa. Kurna, cena to jest po prostu kosmiczna.
O ja! O ja!
Może się ktoś skusi na zamianę jeden do jednego za moje Camaro.
O. Taki Hulk trochę.
Taki wygładzony. Tutaj ciekawe jest to wycięcie w zderzaku na końcówkę wydechu.
No. Kurde, to niezły showcar.
Wnętrze, wnętrze tam widzę, że się dzieje. Ale karoseria też, ok, nie było tego wcześniej widać, ale w detalach widać aerografik.
Powietrze.
Powietrze.
Kurde. Jezus.
No, że się komuś chciało. Pod machą, no, no ewidentnie coś się tutaj pod maską też podziało.
No schludnie bardzo bym powiedział.
Ciekawego.
Jakie czaszki!
No to chyba takie maski, żeby sobie założyć.
No niby tak.
Ładnie.
No pimp my ride bym powiedział.
Ładnie. Yy, no ale kurde, no co, tak na szybko licząc, no to to jest osiemdziesiąt tysięcy złotych za starą Astrę.
No cena przerażająca.
No bolałoby chyba kupić takie auto za osiemdziesiąt koła.
No troszkę. Może jakiś fanatyk.
No jedynie, nie, nie ma, nie ma innej opcji, bo to inaczej, kurde, to dla mnie...
Albo muzeum.
Ja bym za coś takiego mógł dać dziesięć tysięcy złotych.
No nie, no, no z piętnaście, bo tu jest dużo zrobione w tym czołgu.
No ale dla mnie to auto nie reprezentuje jakiejś wartości, nie, nie przepadam za Oplami, ale nie mówię, że nie można ich lubić, no ja po prostu nie jestem fanem i nie zapłaciłbym więcej za to auto.
No tak, no, no wiadomo.
Płynne przejście.
Płynne przejście <laughs> do...
Auto Polo Show Karbeczka.
No, ciekaw jestem, co można nalać do tej beczki.
Myślę, że wszystko. Poczynając od napojów wysokoprocentowych po benzynę, paliwo i wszystko, czego zapragniesz.
No, ta konstrukcja trzepakowa, która sięga aż do przedniej maski, jest interesująca.
No ta konstrukcja z... A no. Bałbym się jechać tym, jak będzie jakieś awaryjne hamowanie, że ta beczka to jakby wyprzedzi mnie.
No, jakby tam było coś ponalewane, to słabo.
Mm. Jeszcze ma jeden zero silnik?
Beczka rozsuwa się u góry i służy jako barek. O, Wohnmobil to przypuszczam, że coś z mieszkaniem na bazie Unimoga. Kamperek. Aż to zobaczę z ciekawości, bo to może...
Ale to są ciekawe pojazdy. Nie dość, że takie offroadowe, to jeszcze właśnie możesz mieszkać w tym offroadowym aucie.
No... No takie na wyprawę na drugi kontynent.
No, no. Dobre by to było.
Gruby klimat i cena no praktycznie dwa razy mniejsza niż ta zielona asterka, którą widzieliśmy, więc...
A ile? Mniej niż dziesięć?
Mniej, dziewięć coś.
O.
dziewięć i pół. Z sześćdziesiątego trzeciego roku. No to takie nie za młode to auto.
No, troszkę.
No takie kurde prawie sześćdziesiąt lat na karku. Spoko. Ragnar Opel Show Fahrzeug Vectra B Tausch Pickup.
Yeah.
Wow, ale fajnie te wydechy tutaj wpasowane.
To wygląda jak trzy D trochę, jakby takie było wklęsłe.
Raczej nie jest, ale też na pewno ktoś tutaj artystycznie wyżył, malując ten samochód.
No kurde. Ciekawe jaki silnik, skoro ma takie zegary.
No przypuszczam, że jakiś ma ciekawszy, jak tam jakieś ciśnienie do ładowania, ciśnienie oleju.
No kurde.
Wow, nie widziałem chyba jeszcze telewizorków zamontowanych w kubełkach.
O, faktycznie, no. To są kubły.
Ciekawa sprawa. No wnętrze
No taki kredens u babci trochę.
nie aż tak, kurczę, bo to nie jest w sumie drewno, tylko takie, no właśnie ekskluzywny.
Ale, ale ekskluzywny. Hopie.
Dobra, tutaj już tak bardziej kredensowo.
No.
Yy, no niemniej
Budzi respekt.
duża staranność, jakby mimo wszystko szanuję. Na pewno bardziej niż zieloną asterkę. O kur... Z Forda.
Czekaj, czekaj, to jest pick-up przerobiony na limuzynę.
No.
I został tym pick-upem poniekąd.
I można na nim wozić motorki.
Zajebiste.
A to jest chyba w Niemczech zarejestrowane. No ja myślałem, że na coś takiego to tylko Amerykanie mogą wpaść. Ale przypuszczam, że Że to musiało zostać zbudowane w Niemczech, bo
Nie, no może przywieźli w dwóch kontenerach ze Stanów.
no właśnie, transport czegoś takiego ze Stanów to byłaby niezła y, kombinacja.
Co to jest?
To jest Trabant sześćset jeden Mega Musiklange.
I gdzie ma silnik?
Nie, Musikanlage.
Gdzie ma silnik?
Może jest elektryczny?
Tak?
Nie wiem.
<laughs>
O.
Jakie zęby!
Kogoś tutaj chyba za, za, zamykali i mu się odbiła twarz.
O nie!
Ca- całun trabański się zrobił.
Bo to jest jeszcze wersja taka kombi. Kombi.
No. Kurde, nagłośnienie. Hmm. No, to mnie zaskoczyło.
Co to jest?
Muszę przyznać, że to mnie zaskoczyło. Yy, I się zastanawiam, jakie to ma zastosowanie w ogóle. Nie pojedziesz, w sensie nie, nie zrobisz tego w taki sposób cabrio, bo to auto się stanie żaglem i to się wyrwie zaraz.
No nie, nie pojedziesz.
Czemu tu są ręce zamiast lusterek?
Ujop.
<laughs> No ktoś chyba lubi... Co?
Czekaj. Czyli masz tak naprawdę tylko po tej stronie możliwość.
No nie wiem właśnie w ogóle, czy coś tam jest po tamtej stronie. Dużo pytań, mało odpowiedzi, patrząc na ten samochód.
Pontiaczek?
Pontiaczek przerobiony na Ferrari zawsze spoko, zawsze w cenie, zawsze się szanuje takie samochody. No nie wygląda to za bardzo jak Ferrari.
Czy on ma pop-upy w tym miejscu?
Najprawdopodobniej tak.
O nie, już widzę. A czy to są giga kierunkowskazy?
No albo obrysówki, jeśli to w Stanach stoi, chociaż jest.
Giga obrysówki?
Mm. Mm. Mm.
Jak ktoś na to wpadł?
Mm.
Jap!
Mm. sto koła. Ponad. sto osiem.
Rewelacja.
O! Nie kończymy na tym jednym Ferrari.
No i czemu tu się dało te pop-upy jakoś tak zamontować?
Nie wiem, stary. Może to wymagało większego budżetu, ale dobra. To rzeczywiście bardziej już przypomina Testarossę, ale no, są tutaj pewne zgrzyty. Zdecydowanie. Patrząc na ten samochód, tak widać, że coś nie do końca gra.
Mm, kierka?
Nie, nie, kiera jest raczej oryginalna.
Jest okej, tak?
Nie, na sto procent też oryginalny.
Te zegary tutaj? A ta butla?
Tamten... Nie, nie, ten wyświetlacz w schowku, to chyba nie jest oryginalne.
I przełączniki jak w samolocie.
Mm.
A cena?
Zajebista.
Adekwatna do Ferrari. sto trzydzieści pięć tysięcy.
Możemy sobie porównać w sumie z, ory- z oryginałem.
Tak, tak. No nie no, za drogę.
No tam było taniej.
Stanowczo za drogie.
No to już chyba widać, że to jest niewarte swojej ceny.
No, widać, że coś, coś tu nie gra.
Pewnie to też jest replika tak naprawdę.
Hmm, hmm.
Jo!
O! Dobra!
Dobra passa.
Jeszcze lepiej! <laughs> Mamy bardziej ekskluzyw, bardziej limitowane.
Jeszcze lepsza cena. I tutaj no proporcje są bardzo zgubione, zgubione, zgubione.
Zbliżone? Zbliżone. Mm.
I mi osobiście jako gigantycznemu fanami F, fanowi F czterdzieści to mocno nie leży.
Nie no, przecież pa. Felgi ma z F czterdzieści.
Ale felgi akurat przypominają te z F czterdzieści.
Kolor z F czterdzieści.
Okej.
Logo z F czterdzieści.
Super.
Kierownica też prawie z F czterdzieści.
Mm.
Sparco fotele.
Z F czterdzieści?
Mhm.
No o, ale syf.
Hopie, no i jeszcze kredensik.
Ej nie, no kurde. Co, co? Super, jeszcze ktoś tutaj na pokrywie zrobił ten Ferrari.
Pomalował te kolektory.
Mm, mm.
I cena topowa jak na ten dzień. dwieście osiem tysięcy za F czterdzieści. Hopie, to jest okazja. Normalnie to w ogóle F czterdzieści się nie da kupić.
Ej, kto by tyle dał za takie auto, które ma sto pięćdziesiąt koni?
Ale masz Ferrari.
No nie masz właśnie.
I to jeszcze legendarne Ferrari.
Tragedia. A głupio by było, jakby ludzie oglądając nas nie wyczuwali tej ironii, którą dzisiaj wielokrotnie zastosowaliśmy i nas wyzywają w komentarzach.
Przecież my byliśmy w stu procentach szczerzy.
Przestań, bo naprawdę ludzie, ludzie zgłupieją.
Figaro, Figaro, Figaro.
No, nie spodziewałem się, że to znajdziemy w Polsce za pięćdziesiąt siedem tysięcy.
Figaro, Figaro. Myślisz, że to w Polsce?
No, jak na O L X-ie i to chyba w Polsce. Nie wiem, czy zarejestrowany. Angielskie blaszki.
To sprowadzony.
Ale
jeden zero turbo.
śmieszne jest to autko. Ono mi w ogóle tak trochę syrenę przypomina.
No, taka japońska syrena.
No, tak, tak yy, kształtem, linią nadwozia, tak, taką syrenką zajeżdża.
Faktycznie. Mhm.
Także może firma odpowiedzialna za produkcję syrenki powinna się do nich odezwać o odszkodowanie. Nawiązania są ewidentne. Peugeot sto sześć Quicksilver.
Tuning.
Co to jest? To jest taśma na dole? Sklejony zderzak taśmą?
Chyba tak.
O.
Wow, to to...
Ale widać taki kontrast pomiędzy górną częścią auta a dolną.
To wygląda tak, jakby ten, ten zderzak to nie był jakby kompletny zderzak, w sensie jakby taki akcesoryjnie tuningowy, tylko jakby ktoś wziął i dolepił tą dolną część, bo jakby zasłaniając sobie dół, to to jest kurde totalna seria, a na dole taka padaka.
No, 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 no. Faktycznie. No.
Jedyne, co mi się w tym aucie podoba, to felgi.
No takie. Takie. Taka niszowa perełka. Tak bym to nazwał.
Stunning Ferrari four five eight Recreation Replica.
O kurde. To się nie spodziewałem tego po miniaturce. No i?
Linia, linia dupy.
Tak.
Tak trochę nie gra.
Bo to tu jest okej.
Przód ok.
Taka, takie, takie specjale, co nie?
Czy widać też, że ma takie troszkę zgubione proporcje nadkoli i trochę jest za wysokie?
Mhm.
Dach jest zbyt wysoki. Sam tył.
To jeden do jeden.
Ten rzut, no, wygląda legit. Stąd,
No, to takie przejście na kokpit trochę.
no, no linia dachu.
No.
Linia dachu jakby przedział pasażerski nie gra. Wow! Fotele chyba z cztery pięć osiem.
No, albo zreplikowane.
No, myślisz? Dla mnie tak dosyć legit wyglądają.
No, mi takie te proporcje tych foteli nie grają.
Dla mnie wyglądają dobrze.
No, ale zegary już.
No ale kierka.
No, kierka, tak.
cztery pięć osiem w manualu.
<laughs> O, faktycznie.
Jedyny na świecie.
Faktycznie.
Ciekawe jaki silnik. No i cena.
No tak.
No okej, ale tutaj rzeczywiście...
Model Cougar.
O, czyli na bazie Forda Cougara. dwa i pół litrowy, dwa i pół litrowy V sześć chyba, sto sześćdziesiąt osiem koni.
Ale nie no, no okej.
Zajebiście.
To jest najlepsza replika tej Ferrari, jaką zobaczyliśmy dzisiaj.
Mm. No, póki co zdecydowanie. Zdecydowanie całkiem.
I to nie ironia tym razem.
Tym razem tak, więc jakby... Ale możemy sobie porównać z kolejną.
Okej. Hold on, hold on.
Z tym, że nie jestem pewien, czy jej już nie widzieliśmy.
Też mi się kojarzy coś te felgi. Taki szybki rzut okiem.
Mm.
Ale na pewno
Podobna sprawa.
troszkę gorzej mi się wydaje niż ta biała. Może przez kolor.
Mi to wygląda, mi to wygląda jakby była ta, ta sama.
Ale widzę, jakby to było przez te same ręce zrobione, co nie?
No, no, no.
A tutaj jak ten zrobione?
No.
Czy tutaj jest ten sam silnik, a to jest tylko takie wypełnienie? Tak, dwa i pół litra jest napisane. Tak, jakaś replika D N A Automotive, sztuka jeden z siedem.
Okej.
I też Ford Cougar.
O.
Także to jest to samo.
No, bardzo możliwe, no.
Yy.
No, cena nawet bardzo podobna, czy nawet ta sama.
Ta, ta. To jest ciekawy case, że ktoś się wziął za jakiś tuning takiego czegoś. Te, te blendy na masce mi się zawsze podobają.
Tylko tu jakiś taki oficjalny tuning. No mi się właśnie nie podobają.
Mi, mi się, znaczy, no to była ironia. No, widzisz, czyli nie tak łatwo tą ironię wyłapać.
O.
Kojarzy mi się to z Ukrainą zawsze. Mam wrażenie, że na Ukrainie i w Rosji jest moda na te takie blendy na masce. Tam pewnie więcej kamyczków leci, które mogą zrobić odpryski.
O, faktycznie, to miało takie zastosowanie.
No, albo dla pizzu, no. Patrz, jaki dyfuzor. Wiesz, jakie tu muszą być prędkości, jaki docisk, jakie kierowanie powietrza pod samochodem?
No na bank.
Jakby coś, to to była znowu ironia.
Nie. Co?
No nic, na miniaturce mi to tak troszeczkę wyglądało jak yy, T T stylizowane na R osiem. No i no jest.
No blachy nawet o tym mówią.
No i ta taka nakładka tutaj za przednimi drzwiami, gdzie norm-, znaczy przednimi drzwiami, po prostu za drzwiami, gdzie normalnie w R osiem jest wlot do silnika zamocowanego centralnie, a tutaj jest po prostu nakładeczka.
Aha. No takie...
Z tyłu też pod lampami, takie jak w R osiem, krateczki.
A, faktycznie, no.
No. Ale nie wygląda to jakoś strasznie źle.
No nie, no to takie... Takie o...
Takie, taki jakiś tam pakiet tuningowy, ale akceptowalny. Jakby nie bolą mnie oczy, jak na to patrzę.
Yes.
To mnie troszeczkę zainteresowało.
V R sześć.
Fajna fela.
No, taka ciekawa. Taki rotiform troszkę, ale...
Mm, ale tu widzę logo, że to jest chyba ta marka pięćdziesiąt dwa.
No ale nie, no mówię tak designersko, że podobne. A mi się to nie podoba.
Mm. Znaczy czasami to pasuje.
Okej, no z przodu, tak jak A cztery pięć S ma, to okej. Ale z tyłu?
No z tyłu trochę tak. Kurde, to jakieś jest takie...
Przygotowane auto.
No tak, tak faktycznie jakoś tak torowo chyba, bo w sumie tutaj jest jakaś oponka, jakiś slick albo półslick, aku przeniesiony do tyłu, roll bar taki rozbudowany. Jaki wydeszor.
Uff, marchewa.
Coś, coś się, coś się działo na hamowni. Yy.
No nice.
No.
No.
No nice. Ciekawe ile to wypluło. Z pięćset, sześćset?
No tutaj nic o mocy, jaką tu wypluło.
O, to fajny opis.
No kurde.
Mm. Pierwsze co miałem to czy to jest G-klasa przerobiona w Wranglera, ale kto by przerobił G-klasę na Wranglera?
<laughs> No tak, dobrze, że postawiłeś to pytanie.
<laughs> Kurde. Kurde.
Kurde.
To jest jak w tym nowym Mustangu elektrycznym taki tablecik.
No mi się kojarzy jak z nowym Dodge'em Ramem. Taka ta konsola centralna, no ale gały od biegów i od reduktora, no to ewidentnie Wrangler.
Wranglerze.
trzylitrowy diesel.
Czy to jeszcze na starszej wersji.
No właśnie, nie wiem, czy w Stanach przypadkiem te nowe J L nie wychodzą z trzylitrowym dieslem, ale nie jestem pewien. O, podświetlane nadkola. Ostatnio w Krakowie mijał mnie Wrangler, w którym były właśnie podświetlane nadkola na czerwono. I najpierw, o, nie byłem najpierw pewien, czy mi się coś, kurde, je w oczach, czy nie. I teraz już widzę, że rzeczywiście yy, są ludzie, którzy coś takiego montują.
Ale no, no okej, no pasuje to może jakoś tak. No okej.
Co, podświetlenie?
No.
No tutaj jak jest wszystko tak szalone, no to spoko. Może sobie być jeszcze coś tam szalonego.
No w sumie.
No, intrygujący pojazd. Co tu się stanęło z tym Mustangiem?
Ford Mustang.
Spuchnięty Mustang.
Wideo recenzja.
Ej, nie pasuje mi white body do Mustanga.
No, w tym przypadku to nie wygląda aż tak fajnie. Ale jakieś, jak są te Shelby takie, bo one chyba są tak troszkę poszerzone czy coś.
No ale to...
To okej.
Zależy na pewno, jak są narysowane te nadkola, ale tutaj to wygląda dla mnie po prostu...
Tu są te jakby przerysowane trochę.
No jak taka zabawka. Takie są zbyt łagodne. No, no, takie pierwsze, co mi się właśnie skojarzyło, to że to auto spuchło. trzysta piętnaście koni.
Nice.
Coś mi tu zajeżdża, dwa trzy EcoBoostem. <laughs>
To EcoBoost z white body.
No to tak jak było ostatnio Camaro z White Body dwa zero.
No. To J K?
O. No, ciekawe, ale niedostępna. Ale tutaj jest jakieś... To chyba ta sama.
No, to samo.
Baba Grzybiara przyszła znowu.
Znowu ona?
Co, babo Grzybiaro? Jaki masz przekaz?
Widzę przyszłość. Widzę milion subskrypcji.
Gdzie?
Jeżeli wy nie zasubskrybowaliście kanału, dostaniecie grzybicy.
To już było mówione na live'ie, gdyby ktoś nie zapamiętał i nie, albo nie oglądał.
Subskrybuj. Subskrybuj.
No jak nie chcecie mieć grzybicy, no to jedyna opcja. Subskrybować W W I T na luzie.
A my tutaj w międzyczasie sobie spoglądamy na to G T osiemdziesiąt sześć, które
Kurde.
jest szalone, ale podoba mi się.
Kurde. Kurde. Tutaj to pasuje. Te loteczki.
No, no tak, myślę, że za sprawą tego, że jest tak fajnie narysowane nadkole, jest akurat tutaj to tak wcięte.
Mhm.
Też spoiler, kurde, bardzo rozbudowany.
Ale zajebiście to wygląda. Tak, tak trochę cyberpunkiem zajeżdża.
No kozackie body. Aż by się tutaj prosiło o wpakowanie jakiegoś dwa J Z pod maskę.
O.
Ale go nie ma. Tylko jest dwa zero. W sensie, no i tak fajne auto.
Bokser.
O nie, automat. To troszkę szkoda.
Ale tak zajebiście wygląda.
No, wizualnie sztosik. A to?
Kompakcik. To jest kompakcik. Kompakcik.
No nice. Ukraina potrafi się bawić w tuning.
Ej, ten przód. <laughs>
Ale skrzętnie są tak ukryte te kompaktowe lampy tutaj.
No, no, no.
Tak się nie rzucają w oczy.
Ale dobry akcent na zakończenie, co nie?
No.
Zajebisty.
Podoba mi się. Mimo że nie ogłoszenie, tylko screen, to, to fajnie. No, więc najlepsze perełki, repliki Ferrari czterysta pięćdziesiąt osiem i F czterysta trzydzieści podesłane przez Wiktora Rudnego. Wiktor, zgłoś się do nas, napisz do nas na fejsie, Instagramie. Dostajesz od nas taką koszuleczkę. Napisz nam swój rozmiar, swoje dane do wysyłki i numer telefonu, bo to będzie potrzebne kurierowi. A my Wam bardzo dziękujemy za oglądanie dzisiejszego odcinka Perełek i widzimy się za tydzień na live'ie.
Zapraszamy.
Będziemy informować na Instagramie i na grupie.
Dzieje się tam dużo.
Siema.
Nara! No, kiedy live?
Za tydzień.
Live za tydzień.
Lepiej przyjdźcie, bo będziecie mieć grzybicę.